Punkt dziewiąty dotyczy suplementów diety i zalecenie brzmi tak. Należy unikać przyjmowania suplementów diety w tabletkach, chyba że wiadomo o występowaniu niedoborów konkretnych minerałów, witamin i związków chemicznych. I chciałam Państwa prosić, abyście naprawdę bardzo rozsądnie do tego podeszli, przemyśleli, przepracowali ten temat. Nie będę opowiadała o swoich doświadczeniach, no może poza jednym. Wydawało mi się kiedyś, że mam niedobór selenu, ponieważ no, wszyscy mówią, że mamy tak, tego selenu tak mało i trzeba go suplementować. Zrobiłam sobie badanie. Badanie jest drogie. I w badaniu wyszła mi przekroczona norma selenu. Co dobrego bym zrobiła, gdybym ulegała oh, informacjom, które z każdej strony do mnie napływają, że należy suplementować selen, że on chroni nas przed rakiem? Jak nadmiar selenu może być bardziej niebezpieczny niż niedobór selenu? Niech to moje doświadczenie będzie dla Państwa takim ostrzeżeniem, żeby na... żeby nie podejmować zbyt pochopnie decyzji śladem kogoś, kto Państwa do tego zachęci czy przekona, że powinniście to czynić. Unikanie suplementacji na korzyść żywności naturalnej, świeżej, zdrowej jest absolutnie korzystne, tak? Jeżeli jakiś suplement jest przedstawiany jako lekarstwo na raka, powinno to budzić podejrzenia, nieufność. Bądźcie Państwo bardzo ostrożni. Uważa się na podstawie badań naukowych, że długotrwałe przyjmowanie wysokich dawek suplementów będzie paradoksalnie zwiększać ryzyko zachorowania na chorobę nowotworową, zamiast zmniejszać. Wiadomo na przykład, że, że suplementacja beta-karotenu, który ma wybitne działanie przeciwnowotworowe w, w profilaktyce tak nowotworowej, to suplementacja tego beta-karotenu zwiększa ryzyko zachorowania na raka. Natomiast przyjmowanie beta-karotenu pochodzącego ze źródeł naturalnych zmniejsza. Należy też mieć świadomość, że suplementy nie chronią przed rakiem. Przed rakiem chroni właściwie skomponowana dieta, odpowiedni styl życia, miłość, zażyłość i te wszystkie elementy, o których Państwo zapewne już sporo wiecie. No, są takie okresy, kiedy trzeba te suplementy wykorzystywać, ale nie będę tego omawiać. Gdy chcecie, zróbcie sobie zdjęcie, tak?
Czyli chcę przez to powiedzieć, że nie zawsze suplementy są złe, bo każdy z nas powinien suplementować witaminę D. Każdy, kto nie je mięsa, powinien studiować, suplementować witaminę B dwanaście, kwasy omega trzy. B dwanaście powinni stosować wszyscy, którzy skończyli pięćdziesiąty rok życia, więc nie jesteśmy w stanie wszystkiego omawiać. Wykład nie dotyczy suplementów. Wspominam tylko, jak się ma suplementację do chorób nowotworowych i trzeba być naprawdę bardzo ostrożnym.